Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam bardzo użytkowy make-up. Będzie to make-up na wideokonferencje, które teraz w czasach pandemii koronawirusa są coraz bardziej popularne. Także jeśli jesteście ciekawe, jak zrobić sobie taki makijaż, który jest szybki, podkreśla urodę i sprawia, że wyglądacie bardziej profesjonalnie, zapraszam, zostańcie ze mną. Okej, no to zaczynamy make-up. To będzie taki makijaż, który bardzo lubię, czyli szybki, prosty i z ograniczoną ilością produktów. Ja mam już e, oczyszczoną skórę. Teraz będę nakładać e, krem głęboko nawilżający z ekstraktem z czarnego ryżu. Super nadaje się pod makijaż. Jeśli dojdziecie do wprawy, to ten make-up powinien zająć tak pięć siedem minut. To jest krem koloryzujący na dzień, który wygląda mega naturalnie na skórze. Bardzo ładnie wyrównuje, wręcz minimalizuje widoczność porów. Używam odcienia Golden Beige. Nakładam go palcami. Dam też odrobinę pod okiem. I oczywiście szyja. Tutaj mamy twarz sauté, tutaj z kremem koloryzującym. Ja uważam, że efekt jest fantastyczny, bo koloryt skóry jest wyrównany, jest efekt naturalności. Jest to produkt, który mam wrażenie, że też pielęgnuje skórę, jest bardzo lekki. Z bliska widzę, że pory są wręcz zniwelowane. Więc jestem bardzo na tak i uważam, że przy makijażu właśnie na telekonferencję ten podkład nie powinien być jakoś super kryjący. Jeśli mamy coś do zakrycia, jak na przykład cienie pod oczami, tak jak u mnie, to sięgnijmy po mocniejszy produkt i tutaj punktowo będziemy maskować takie zasinienia. Nakładam palcem w miejscu, które łapie najciemniejszy kolor. Wklepuję. Mm. To nie jest duża ilość produktu, nie tak jak w tych filmikach na Instagramie, kiedy produkt się leje pod okiem, bo to mm, po prostu jest zbyt obciążające dla takiej delikatnej skóry pod oczami. I odrobinę na górną powiekę. Ale to są naprawdę takie śladowe ilości produktu.
Teraz czas na mocniejszy korektor, jeśli jest taka potrzeba. To są moje takie prywatne korektory całoroczne. Można sobie dowolnie mieszać kolory. I ja płaskim syntetycznym pędzelkiem punktowo na przebarwienie róż w sticku. Na najwyższym punkcie robię sobie takie kółeczko i delikatnie rozcieram granice palcami. Zasada jest taka, jak przy standardowym różu, nie za blisko nosa, dwa palce odległości, nie za blisko oczu. Możemy sobie ten efekt jeszcze wzmacniać wedle upodobań. Daję więcej produktów, ponieważ aparat zjada. Tak samo podczas wideokonferencji w laptopie ten obraz będzie trochę też taki zniekształcony, więc odrobinę możecie podciągnąć. Puder pod oczy, bardzo leciutki, bardzo fajnie utrwala korektor i ładnie rozprasowuje. No w moim przypadku już mogę śmiało to powiedzieć, zmarszczki <laughs> pod oczami. Fajny, nieobciążający. Zaczynam od skracania czoła. Przy takim makijażu na telekonferencję nie mogłoby zabraknąć modelowania twarzy. Myślę, że to jest bardzo istotny etap w tym make-upie. Jeszcze odrobinę na szyję, która zazwyczaj odróżnia się w kolorze. Najczęściej jest jaśniejsza, więc warto ją odrobinę przyciemnić. Wrócę jeszcze raz do pudru. Tym precyzyjnym pędzelkiem delikatnie sobie przypudruję miejsce między brwiami, bruzdy nosowo-wargowe i brodę. Bardzo lubię takie kształty pędzelków, bo one precyzyjnie właśnie wchodzą w trudniej dostępne miejsca. Teraz kolejnym etapem będą brwi. Ja uwielbiam ten produkt z marki Benefit. To jest maskara, która delikatnie koloryzuje włoski. Zawsze mam w pobliżu chusteczkę higieniczną, żeby ewentualnie zdjąć nadmiar produktu. Delikatnie wyczesuję włoski ku górze. Ja podczas kwarantanny zdołałam trochę zapuścić moje brwi, więc tym bardziej um, to zadanie jest prostsze.
Teraz czas na makijaż oka. Ja uważam, że on powinien być ograniczony do absolutnego minimum. Będę sięgać po te matowe, chłodny beżowy kolor, w załamanie powieki, na bok, żeby dodać trochę głębi oczom. Biorę pacynkę i będę podkreślać tutaj miejsce tuż przy rzęsach, żeby odrobinę unieść zewnętrzne kąciki. Sięgam po ten kolor, który dałam w załamaniu powieki. Robię taką smużkę na dolnej powiece, żeby zaakcentować. Sięgam po eyeliner, bardzo cieniutka końcówka, tak żeby zagęścić optycznie linię rzęs. Zależy mi na tym, żeby ten look był profesjonalny, więc, więc kreska jest raczej z okiem. Nie, nie, nie robimy jaskółki, nie robimy nic dramatycznego. To taka delikatna kreseczka, która unosi opadającą powiekę. Teraz tusz do rzęs. E, tutaj przy tym tuszu producent obiecuje stymulację wzrostu rzęs. Zobaczymy, testuję podczas kwarantanny, dam Wam znać. Teraz konturówka do ust w naturalnym kolorze. Usta przy tym makijażu na telekonferencję uważam, że powinny być dyskretne, nie rzucające się w oczy, raczej nie błyszczące, po prostu nawilżone, ładnie podkreślone. Tutaj mam taką e, szminkę w jasnym, cielistym kolorze, odrobinkę na pędzelek. Ja podkreśliłam tylko dolną partię ust, żeby ona też była taka bardziej e, wypukła. Tak oto wygląda makijaż na wideokonferencję. Jest to szybki look wymagający niewielkiej ilości produktów. E, myślę, że też ma moc terapeutyczną i pozwala się poczuć lepiej i swobodniej e, podczas wideorozmowy. Ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam za miesiąc na kolejny odcinek. Zapraszam też do subskrybowania, pozostawienia jakiegoś śladu obecności po sobie, do komentarzy i widzimy się za miesiąc. Do zobaczenia.